Okej, backstory, co się wczoraj wydarzyło. Wczoraj robimy se misję w G T A i na końcu misji ktoś mnie wyrzucił z sesji i wrzucił do swojej, jakimiś N-wordami sypał. O ile na N-wordy mamy gdzieś, bo nie wiem czemu dalej nikt nie ogarnia, <laughs> że to streamer musi powiedzieć N-worda, żeby mieć bana, a nie jakiś chłop na czacie.
Hece.
Ale whatever, bardziej mnie zirytowało to, że ktoś mnie z sesji wyrzucił. Bo what the fuck, nie wiem, gram sobie na prywatnej sesji i nagle jestem wrzucany przez jakiegoś typa do jego sesji. Halo, <laughs> przepraszam bardzo. No ale dobra.
Strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale, tym razem materiał, który nagrywam dosyć późno, ale wydarzyło się coś niesamowitego, bo nagrywam dla was poradnik, jak zdobyć tego nowego shotguna, pojawi się on jutro raczej na kanale.
Mhm. Nie wiem, nie wiem, co to jest za kanał ogólnie, obstawiam, że G T A, bo mówi coś o jakimś dodaniu nowego shotguna. Jest to pewnie G T A kanał. Jest to bardzo G T A kanał, z tego co widzę. Okej, spoko. No to, czyli G T A kanał. Spoko człowiek. Nie, nie wiem, bo y, nie, nie oglądam, ale spoko, okej, dobra.
Przez tych cheaterów mamy troszeczkę dzień obsuwy z tymi poradnikami, sorry bardzo, ale po prostu nie miałem na to wpływu. Teraz znalazłem obejście, w pewien sposób po prostu gram na innym koncie i oni nie wiedzą, na jakim koncie gram, więc nie są w stanie mi tego konta wywalić i raczej się nigdy tego nie dowiedzą, bo będę cenzurował wszystkie niki i nie ma szans, żeby ktoś się tam dostał.
Czyli szachy dzisiaj. Jezus Maria. Aha, aha.
Próbujcie, powodzenia wam życzę. I zobaczcie, kiedy nie mogą crashować mnie, no to znaleźli sobie jakieś inne osoby do właśnie nękania.
Kurde! Cichy ten film, czat.
Yy, nie będę wymieniał ników tych osób, yy, ale z takich osób dużych powiedzmy, którzy nie znają mnie, mojej
Ja pierdzielę. Chudy, musisz się trzeć. Echo. Mhm.
Hejka Ewron, hej.
twórczości, że jestem po prostu przeciwny temu, co się aktualnie dzieje w G T A, no to po prostu dobija typek, oni nie wiedzą kompletnie, że w G T A cheater ma opcję zmiany niku i myślą sobie,
Znaczy generalnie, jeżeli masz duży kanał i ewidentnie ludzie tutaj komentują z lajkami dwieście, jakiś debil napisał cztery lajki, to po co dawać mu atencję?
Ewron, dziękuję ci za jestas i codziennie mogę spędzać z toba i czatem miło
Ale spoko,
hej,
wieczorka c Ewron
czaję.
jakiś typek, taki i taki nick mnie atakuje, jeszcze sobie mogą to wpisać na YouTubie albo gdzieś indziej, znajdą informację, że jest
love.
Tak to jestem atakowany codziennie.
taki Jupiter, Bachus i zobaczą, hej, ma taki sam nick i pisał takie rzeczy mi na czacie.
Siema gruby, kiedy na siłownię? Lajki dwa. Widzowie, fat shaming na YouTubie.
Był atakowany Meduza kiedyś, e, z tych osób, których nie znam, był atakowany Ewron i to oczywiście pod moim nickiem, no bo jakby inaczej, po prostu wchodzę normalnie, kiedy nie mam co robić i crashuję ludziom gry.
Ja już nawet nie pamiętam, kto to pisał, <laughs> więc spoko, nie jestem zły.
Tak, to jest właśnie to, co robię.
Nie obrażam się jak coś, okej?
Yy, wracając do tematu.
Dobra.
No, są osoby, oczywiście bez urazy dla nikogo, ale Ewron, Meduza, jakieś Rafoniksy, kiedyś grał w G T A, yy, no i takie inne tam osoby, które głównie zajmują się czymś innym, a czasami sobie po prostu wchodzą do G T A, jak jest update, jak coś się kurde dzieje, nie?
Nikt nie pytał. O, to miłe zestawienie.
I wchodzą takie osoby i oni kompletnie nie wiedzą, co się w tej grze dzieje.
To miłe zestawienie.
Nie wiedzą, że to jest kurde pole bitwy, można powiedzieć. Na przykład ja przez rok ponad już nie wchodzę na sesje publiczne, z małymi wyjątkami, kiedy
Pole bitwy. No ale ja nawet na sesji publicznej nie byłem. Ja jestem dla, tylko dla zaproszonych i nagle właściciel sesji zrezygnował z napadu. I jestem z jakimś typem.
ta dzieciarnieszki po prostu.
Ponieważ od razu, kiedy ja wchodzę na sesję publiczną, to, to pojawia się im komunikat: hej, Bachus dołączył do
Dziękuję, panda.
Ewron wiadro.
gry, wbijamy, let's go. Tak właśnie wygląda sytuacja.
Mhm, mhm. P P G.
Nie wiem, czy te osoby myślą, że hej, będziemy go atakować, pokażemy mu, spróbujemy go zniszczyć, nie będziemy mógł robić materiałów. Spokojnie, jak widzicie sobie radzę, kanał się teraz rozwija, bijemy normalnie rekordy, dziękuję wam bardzo za to wszystko, wrzucam trzy materiały dziennie, więc troszeczkę roboty przy tym jest.
Okej. Mhm, mhm, mhm.
E, no ale to nie o tym mieliśmy rozmawiać, więc wracając. Są osoby, które nie wiedzą kompletnie, jak G T A wygląda i na przykład dla nich, jeżeli by wpisali sobie Bachus, zobaczyliby to, to hej, to jestem ja.
Mhm. Mhm.
I wychodzi na to, że to ja ich atakuję. No nie, jak właśnie mówiłem, cheaterzy mają opcję zmiany niku. I właśnie to robią.
Who asked do?
Piszą na przykład jakieś rzeczy po niemiecku. Ja po niemiecku znam kilka słów. Achtung, Achtung z Medal of Honor. Znam Durchfall z niemieckiego, bo kiedy był temat jakichś chorób na niemieckim, to Durchfall był oczywiście pierwszym wyborem.
Ale ten film jest wolny. Czekaj, nie to.
I co jeszcze znam?
Ja to przyspieszyłem!
No, chyba tyle z niemieckiego. Wbijam na sesję i promuję mojego Discorda po angielsku już tutaj, żeby więcej osób zrozumiało.
<laughs> Nie widzę różnicy.
Piszę, żeby łamać regulamin, żeby ogólnie cennik nawet podaje swoich usług na sesjach, to jest piękne.
P P D S! Tańczymy!
Nawet mam nagranie z dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie y, cheater już wtedy biegał z moim nickiem, nawet dobijał do mnie na sesję, żeby mi tę grę skraszować.
Mhm. Mhm.
Więc no, come on.
Ty, a pamiętacie jak akcję miałem, że jadę, jadę i nagle mi samochód wybucha w powietrzu? I to też było na prywatnej sesji.
A teraz filmik, jak Ewron jest atakowany przez osobę, która posługuje się oczywiście takim samym nickiem jak ja. Więc oglądajcie, a za chwilę ja dopowiem swoje dwa słowa jeszcze. Więc let's go.
Pamiętaj przekąskę.
Nie mam.
Oto ja. Co jest? To tu nie trzeba przyspieszać. <laughs> Ja i tak szybko mówię. Ty, zabiłem typa i się zrespił na nim drugi. Gorski, nie mam pojęcia, gdzie jest ta ulica, więc chyba nie.
Leżą?
Co jest?
Ładnie, ładnie.
Ej, Gorski, y, błędne podejście, bo ja nie co chwilę wyrzucam pudełka z jedzeniem, ja co miesiąc wyrzucam wielką stertę pudełek, więc to nie mogę być ja.
Ktoś zginął?
To zginął?
Co jest?
Twój prezes rezygnuje. Nie.
Twój prezes rezygnuje?
Co jest?
Komuś skraszowało gierkę.
Na naszym prezesem jest
Kogo, kogoś wywaliło.
Kogoś wywaliło, no.
Erwina.
<laughs> Co jest?
Halo, Ewron?
Ty! Mnie wzięło do jakiejś sesji! Co jest w ogóle? <laughs> Jakiś bachuś mi spamuje jakimiś rzeczami.
Eee,
O.
To jest ten cheat? Serio? <laughs> Ja pierdzielę. Bachuś, ja nie dostanę bana, jak piszesz takie rzeczy. Ej, serio mi jakiś chłop może wysłapować z sesji tak naprawdę? Ej, że to jest absurd. Przecież ja, ja czaję, że to nie ten youtuber i Bachuś, nie ma problemu. Ja nie mam, nie mam problemu do tego. Nie ma problemu. Ja nawet nie wiedziałem, że taka osoba istnieje, ale sam fakt, że grasz sobie w grę online na prywatnej sesji z trzema kumplami i nagle jakiś cheater cię słapuje do jakiegoś Afganistanu. Co to w ogóle jest? Czy Rockstar w ogóle ogarnia, co się dzieje? Ja myślałem, że w C S-ie jest fatalnie, ale tutaj to jest jakaś imba.
Działa?
I chłop jakiś przeniósł mi zaczął spamować jakimiś tymi rasistów. To jest insane!
Rzeczami.
Nie gadaj, że tak można zrobić teraz w tej grze.
Boże święty.
To może na chwilę sfałszujmy?
Rockstar Games! Ty nie, w ogóle do online, mnie do offline przeniosło.
A, no to będzie trzeba restartować całą misję od początku.
Mega. No to co, to jutro zrobimy.
Chyba
<laughs> Ja
Chyba no
jutro już, no.
Czyli Torek miał
już.
pierdzielę.
rację.
No i miał rację, jutro trzeba.
Ja pierdzielę.
<laughs> Tyle.
Danych o sesji G T A Online. Czy na pewno chcesz dołączyć do sesji? Nie. A ciekawe, gdzie ja w ogóle dołączę. Czekaj, gdzieś na Enter. Trochę pogę.
No.
Trochę pogę. Który ewron mówi?
Trochę pogo, no bo popsuł nam, wiesz, od przygotowanie, nie?
Trzeba... No nie, no trzeba zawsze pamiętać o tym, że to jest już kwestia tego, że rodzice tej osoby są po prostu prawdopodobnie mają jakiś uszczerbek na zdrowiu.
Trzeba, trzeba zawsze pamiętać o tym, że to jest już kwestia tego, że rodzice tej osoby są prawdopodobnie uszczerbek, no.
No bo czat, żeby urodzić coś takiego, co będzie potem komuś niszczyło grę, jeszcze N-wordami sypało, no to to trzeba być z jakiejś takiej, myślę, że z takiego marginesu społecznego, raczej.
I co czat, który teraz mówi? Uuu, Pepe over here.
No i to też, wiesz, nie tylko nam, tylko też to widzom, no też dziewięć tysięcy osobom popsuł, nie?
No, jest jak jest. Nie, ale to są po prostu takie osoby, raczej nie wypada ich cisnąć, bo to nie jest jego wina, że jest taki, to po prostu wina po prostu rodziców.
<laughs> No nie mogę. Teraz będzie, że go obrażam, no najgorzej.
Że raczej mózgu nie mają.
Peace.
To wiecie, pamiętajmy, że każdy, każde dziecko rodzi się w miarę neutralne, a to, że się staje debilem, to już raczej wina wychowania.
Siema, Golik.
No cóż, jest jak jest. A to jutro zrobimy, no nie?
Give me that thing right now.
Jutro zrobimy pewnie, że tak.
Jasne.
Jutro zrobimy.
Mamy całą noc.
Jest jak jest.
ewron, dlaczego White Hard zostało usunięte?
Jezu, a może ta gra się zesrała jakoś, ja w ogóle teraz do online nie mogę dołączyć.
Ja też nie mogę.
Banet! A wy też nie możecie, a to może się coś
White Hard zostało usunięte,
No.
zepsuło, to może się coś zepsuło, nie mam pojęcia.
bo nie da się, nie da się, nie da się mieć tej motki.
Dobra, widzę, że lekko zwaliłem montaż, ale nie mam czasu tego poprawiać, więc niech tak zostanie, bo jest lekko ucięta góra, lekko dół i tak dalej. E, dobra, ale ważne jest to, że jak ktoś się przyjrzy, to widział, że w prawym dolnym rogu
Czaję.
Rasista.
pojawił się taki komunikat, mniej więcej taki jak ja teraz. Znaczy mniej więcej, taki sam po prostu, bo e, wczoraj robiłem wam o tym materiał i jakby co link macie do niego w opisie, gdzie opowiadam o tej całej akcji.
Gdzie jesteś?
To jest od piątku.
Co za debile.
Właśnie od piątku można robić takie akcje, bo przeważnie było coś takiego, że sesje dla zaproszonych były zawsze bezpieczne, bo cheater nie mógł tam dobić.
Czat, to G T A Online to jest niezły syf.
A teraz można z tych sesji wyciągać do siebie, co jest totalnym absurdem, bo ewron, jeżeli jakimś prawem to widzisz, no to słuchaj.
Wyciągać gracza do siebie. Widzę, pewnie.
Sprawa jest taka, że ty do G T A wchodzisz raz na ruski rok, wiadomo, grałeś R P, to jest co innego.
O, kolego. O!
Tutaj G T A Online to jest pole bitwy, jak mówiłem, tu są cheaterzy. Oni mają mnóstwo opcji, mogą ci nawet zbanować konto, jeżeli nie będziesz się za bardzo pilnował. Więc tobie, jako streamerowi, polecam aktualnie nie grać w G T A, dopóki opcja, powiedzmy, wysysania ludzi z sesji jest
<laughs> Wiedziałem! Nie, no ja myślałem, że jest jakiś fix w zasadzie. Słuchaj, ewron, musisz odpalić grę w trybie save. Musisz yy, zmienić nick na ewron hashtag safety. <laughs> Podpowiedź, jak nie dostać bana, nie grać w grę. <laughs> No nie, no, no, na Twitchu też tak jest, słuchajcie, jak nie chcecie dostać bana, po prostu nie streamujcie, to wtedy no nie ma szans dostać bana.
jest dostępna, ponieważ jutro będziesz miał dokładnie ten sam efekt. Będziesz robił sobie misję, będziesz
Kurczę, nie no, Bałus, Bałus, dzięki bardzo. Doceniam i ja, ja i tak nawet nie wiedziałem, że ty jakby, że jesteś, przepraszam, ja nie umniejszam, że jakby, że jest jakiś mały i coś, tylko po prostu ja nie za bardzo śledzę scenę G T A, jakąś taką content creatorską, ale PogChamp, PogChampy widzowie dla youtubera powiedział, że to nie on, PogChamp, a ja i tak, jakby mnie dzisiaj ktoś na początku live'a zapytał, ewron, kto ci wczoraj, kto cię wczoraj wywalił z sesji, to bym powiedział, nie pamiętam. <laughs>
Ja tam nie przykładam jakiejś wielkiej uwagi. No jakiś debil, nie? W sensie, <laughs> no nie, nie on, Jezus Maria. Chodzi mi, że jakiś typ się podszywa pod niego, no jakiś debil. Yy, <laughs> no nie mogę, no i teraz będzie, że... No chodzi po prostu fakt taki, że beka z tej gry w sumie. Ja pamiętam...
Ja to tylko po subika, już znikam z ekranu.
Ja myślałem, że szczytem absurdu...
Błagam, nie bij mnie za to, przepraszam Sadge.
<laughs> Fajn. Od kiedy na tym streamie jest moda? Cześć Ewron, słuchaj, no ja tylko chciałem ci zostawić pieniądze, przepraszam, <laughs> nie wiem. No, czat, żeby... Nie, spoko, nie ma problemu, wybaczam. Nie no, ja myślałem, że szczyt cheatowania w G T A to jest jak odpalam matchmaking w C S-ie, koleś się kręci i pisze hacker versus hacker i ja myślałem, ta, jaka jest szansa, że drugi typ też ma spinbota, a w drugim teamie ktoś odpowiada ok i nasz matchmaking polega na tym, że dwa helikoptery ze sobą się nawalają i kto ma fajniejsze cheaty, ten wygrywa, no nie? Yy, I mój teammate pisze do tego cheatera teammate'a, jak, wy, jak przegrasz, to cię reportuję, frajerze.
Od momentu, jak zacząłeś na nas krzyczeć Sadge.
Ale nasz cheater wygrał, więc tam nasz kumpel go nie zreportował, no bo free win, no nie? Ja myślałem, ja pierdzielę, i to jest competitive gra, jak tu się takie rzeczy dzieją.
Siema, czy będzie stream na Wigilię?
I ja myślałem, że C S będzie, jasne, R P za dwie minuty dosłownie odpalam.
Proszę nie gadaj, że nie. A i jeszcze czy będzie R P?
I ja myślałem, że to jest szczyt cheatowania, że w C S jest hacker versus hacker. Teraz chyba nie, ale kiedyś. A tu stary cię z sesji wyciąga i wrzuca do innej. Wyobraź sobie, że grasz matchmaking w C S-ie, jakiś cheater przenosi cię z jednego meczu do drugiego. <laughs> Normalnie cię wyciąga za fraki z twojego matchmakingu z Miraża i wrzuca, wrzuca cię na The Dusta normalnie do jakiegoś innego. Co to w ogóle jest? Jak to jest w ogóle możliwe?
Czekam końcówkę, pyk, typek yy, wywala cię z swojej własnej sesji.
Ja nie wiem. Ci ludzie insane. Rockstar, halo?
Kiedy sytuacja się uspokoi, graj na sesjach dla zaproszonych, nie wchodź na sesje publiczne, ponieważ na sesji publicznej może cheater do
Obiecał. Prejge! Z racji, że są święta, wrzucamy piękną emotkę modlitwy. Prejge. Módlmy się. Dobrze. Okej, okej.
ciebie dobić przez tak zwane Rockstar I D. Przez większość czasu było coś takiego i mam nadzieję, że ten stan powróci przynajmniej, że publiczne walić, nie dla youtuberów, streamerów, ponieważ oni są zawsze atakowani, ale na sesjach dla zaproszonych powinien być mniej więcej bezpieczny.
Pogu! Kiss my ass.
Oczywiście nie mówimy o dzisiejszej sytuacji, ale za kilka dni Rockstar powinien na tym popracować i możliwe, że to po prostu naprawi.
Hmm.
Jeżeli nie, no to w G T A streamerzy sobie nie pograją, w tym ja.
Ewron, ubrałam dzisiaj choinkę? O! No szkoda, no, że takie rzeczy się dzieją, ale co zrobić, no nie?
Jedyne wyjście to oczywiście jest konsola, tam y, problemów takich po prostu nie ma.
Kiedy będzie mama? We wtorek.
No i cóż. A, no i jeszcze najważniejsze chyba.
No.
Yy, więc tak, jeżeli będzie jakiś atak, no to nie będę o tym nagrywał materiału, bo to będzie ich zachęcać do atakowania innych streamerów. Po prostu jeżeli jakiś atak by się pojawił, to wyślijcie im ten materiał o Ewronie, o tej sytuacji i po prostu będzie sytuacja zakończona.
Mhm. Mhm. Czaję.
Ja z tym cheaterstwem walczę, otwarcie o tym mówię, no i przez to właśnie yy, Cheaterzy sobie obrali, że hej, będziemy robić wszystko, żeby Bachusowi jak najbardziej zaszkodzić.
Mhm.
Jeżeli ktoś ze mną współpracuje, nagrywa ze mną materiały, no to trzeba go cheatami napierdzielać.
Ewron mówi, że G T A bardzo dopracowane. No tak, ale ja to mówiłem do cholery o, o trybie single player.
I tak dalej. Takie właśnie akcje są. To jest smutne, że są takie osoby.
Cza, Wataha walczy.
Ciekawe, czy kiedy te osoby dorosną, to one się skapną, że hej, ale robiłem głupotę.
<laughs> Nie, nie, spokojnie.
Czy dalej
Nie, te osoby raczej już są dorosłe, tylko po prostu są tępe. Y, fajny materiał, pok-, pokczamp. Jezus Maria, ale czy ta muzyka musi być taka głośna? No, także finalnie jest jak jest, czat. Nie da się nic zrobić. Biblet hump. Biblet hump. <laughs>